Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na Starej Ochocie w przepięknie wyremontowanym apartamencie o powierzchni sto dwadzieścia metrów kwadratowych, cztery pokoje, dwie łazienki i dwie garderoby, a to wszystko w zabytkowej kamienicy. Zapraszam. To, na co zwrócimy uwagę zaraz po wejściu, to niebywała jakość wykończenia. Po lewej stronie od wejścia zlokalizowana jest łazienka z prysznicem. Następnie pomieszczenie, które może być gabinetem lub sypialnią gościnną. Przedpokój od prywatnej części mieszkania oddzielają przeszklone drzwi. Za nimi zlokalizowane są dwie duże, przestronne, dobrze doświetlone sypialnie, obydwie z prywatnymi garderobami. Jedna z nich, główna, z wyjściem na przepiękny balkon zlokalizowany od strony cichego podwórza. W centralnej części tego apartamentu zlokalizowana jest przechodnia, w pełni wyposażona i zagospodarowana kuchnia. Duża i wygodna. To przez nią dostaniemy się do części dziennej, gdzie znajduje się salon z miejscem do wypoczynku, jadalnia oraz niezwykle kameralny i przyjemny kącik do odpoczynku. Tuż obok zlokalizowana jest główna łazienka z wanną i oknem. Apartament został świeżo wyremontowany materiałami wysokiej klasy. Podczas remontu zadbano o połączenie nowoczesnego designu z tym klimatem prawdziwej kamienicy. Nieruchomość zlokalizowana jest przy ulicy Grójeckiej w zabytkowej kamienicy wchodzącej w skład Kolonii Lubeckiego. Jest to zabytkowy obszar miasta stołecznego. Niezwykle funkcjonalny układ, świetnie przeprowadzony remont z dbałością o najdrobniejszy detal. To wszystko w idealnej do życia lokalizacji. Zadzwoń, zapraszam.